Wydawnictwo BOSZ poleca. Strach się bać, książka autorstwa profesora Jerzego Bralczyka, to bogato ilustrowany leksykon poświęcony słowom i wyrażeniom wywołującym lęk. Autor przedstawia czytelnikom szereg stanów, zjawisk, działań, chorób, ale też zwierząt i postaci, które straszą ludzkość od zarania dziejów. Opowieści te, obfitujące w językoznawcze ciekawostki, choć przyprawiają o gęsią skórkę, podszyte są sporą dawką humoru. To wspaniałe źródło wiedzy dla wszystkich, którzy kochają język polski, horrory i literaturę grozy. Co ważne, tekstowi pełnemu strachów towarzyszą równie makabryczne wizualizacje ludzkich lęków uwiecznione przez najwybitniejszych twórców malarstwa światowego, między innymi Rembrandta i Goyę, oraz słynnych polskich artystów Matejkę, Malczewskiego czy Beksińskiego. Książka do nabycia w księgarniach i na w w w kropka bosz kropka com kropka p l. Zapraszamy!